Nie mają zegarka, nie znają godziny, nie śledzą kalendarza, a jednak wiedzą. Wystarczy, że usłyszą dźwięk klucza w zamku, odgłos samochodu parkującego na ulicy, a nawet kilka minut przed tym wszystkim. Twój pies już tam jest. Czeka. Siedzi, machając ogonem. Ale jak? Skąd on wie, że nadchodzisz nawet bez żadnych widocznych oznak? Nauka uważała, że to tylko zbieg okoliczności, że psy zachowywały się tak, ponieważ cały czas czekały. Jednak ostatnie badania ujawniły coś, co zaskoczyło nawet naukowców. W tym filmie dowiesz się, dlaczego zmysł węchu twojego psa jest bardziej inteligentny niż wiele czujników. Jaką rolę odgrywają rutyna i czas biologiczny w psim mózgu. Dlaczego niektóre rasy wydają się przewidywać przyszłość lepiej niż inne. A co najbardziej zaskakujące, jak miłość i więź emocjonalna wpływają na postrzeganie czasu przez psy. Jeśli masz psa, ten film zmieni sposób, w jaki rozumiesz jego zachowanie i sprawi, że spojrzysz na te wierne oczy z jeszcze większym podziwem. Niewidzialny zegar psów. Psy nie wiedzą, co to jest godzina siedemnaście. Nie rozumieją dni tygodnia, ale mają coś tak potężnego jak zegar. Biologiczny zegar. Badania pokazują, że psy rozwijają postrzeganie czasu w oparciu o wzorce. Zapamiętują codzienne rytmy, dźwięki otoczenia, zmiany oświetlenia, a nawet zapachy, aby zrozumieć, kiedy coś się wydarzy. Jeśli codziennie przychodzisz około godziny osiemnastej, organizm twojego psa zaczyna się do tego dostosowywać. On nie patrzy na zegarek. On czuje czas. Czy wiesz, że niektóre psy potrafią przewidzieć powrót właściciela z marginesem błędu wynoszącym zaledwie dwa trzy minuty? Węch, który mierzy czas. Ta część jest naprawdę niesamowita. Węch psa jest od dziesięciu tysięcy do stu tysięcy razy bardziej wyczulony niż węch człowieka. Badanie opublikowane w czasopiśmie Animal Cognition przedstawiło genialną hipotezę. Psy mogą wyczuwać upływ czasu poprzez zapach. Działa to tak. Kiedy wychodzisz z domu, twój zapach słabnie wraz z upływem czasu. Psy zauważają to osłabienie. Wiedzą na przykład, że kiedy zapach właściciela jest na takim poziomie, oznacza to, że wkrótce wróci. To tak jakby nos twojego psa był chemicznym chronometrem i używa go codziennie, nawet o tym nie myśląc. Rutyna jest kluczem do zachowania psów. Psy są zwierzętami przywiązanymi do swoich nawyków. Rozwijają się dzięki przewidywalności. I tu właśnie pojawia się rutyna. Jeśli wychodzisz do pracy o tej samej porze, nosisz te same buty, zamykasz drzwi tym samym dźwiękiem i zawsze wracasz o tej samej porze. Mózg twojego psa zapisuje to jako wiarygodny wzorzec. Powtarzalność buduje oczekiwanie, a oczekiwanie budzi niecierpliwość.
Więc nawet bez racjonalnego myślenia pies wie. Kiedy w domu jest tak, to on zaraz przyjdzie. Ale co jeśli zmieni się harmonogram? A kiedy właściciel zmieni rutynę? Czy nadal będą to wiedzieć? To właśnie ta część najbardziej zaskoczyła naukowców. Nawet przy zmianach w harmonogramie wiele psów nadal trafia z momentem oczekiwania na właściciela. Wyjaśnienie tkwi w połączeniu różnych wskazówek. Zmiana oświetlenia naturalnego. Pies zauważa, czy jest jaśniej, czy ciemniej. Odgłosy z sąsiedztwa. Dźwięk bramy sąsiada, autobus przejeżdżający codziennie. Wewnętrzne sygnały, jego własny zegar biologiczny, dostosowany do jego rytmu. Innymi słowy, twój pies łączy to wszystko jak detektyw sensoryczny. Układa puzzle otoczenia i zdaje sobie sprawę, to jest teraz. Emocjonalna więź zmienia wszystko. Czy zauważyłeś, że twój pies odczuwa twoją nieobecność nawet w najdrobniejszych szczegółach? Że staje się spokojniejszy, gdy długo nie wracasz? Dzieje się tak, ponieważ więź emocjonalna między wami wpływa na postrzeganie czasu przez psa. Dla psa obecność opiekuna jest wszystkim. A kiedy ta obecność znika, czas płynie inaczej, wolniej, bardziej boleśnie. Niektóre badania przeprowadzone przy użyciu ukrytych kamer pokazują psy leżące przy drzwiach, podchodzące wielokrotnie do okna i szczekające na wiatr. One nie tylko czekają. One tęsknią za tobą. A miłość, jaką cię darzą, wzmacnia ich pragnienie przewidzenia twojego powrotu. Czy ma to podłoże genetyczne? Czy rasa ma wpływ? Tak. Niektóre rasy są z natury bardziej wrażliwe, uważne i spostrzegawcze, na przykład Border Collie, owczarek niemiecki, Labrador Retriever, Pudel, Golden Retriever. Psy te mają tak wysokie poczucie czujności i inteligencję, że wydają się odczytywać otoczenie w niemal ludzki sposób. Ale to nie znaczy, że tylko psy tych ras potrafią przewidzieć twoje przybycie. Nawet kundelki i starsze psy mają silny instynkt. Różnica polega na poziomie uwagi poświęcanej szczegółom. Im bardziej wrażliwy pies, tym dokładniejsza jest jego prognoza. A jeśli celowo wszystko zmienisz? Czy nadal będzie na ciebie czekał? Wiele osób przeprowadza taki test. Wychodzi wcześniej, wraca o innej porze, zmienia trasę, zmienia ubranie. A jednak pies wydaje się to wiedzieć. Jak? Odpowiedź tkwi w połączeniu bodźców sensorycznych z pamięcią emocjonalną. Twoje zapachy się zmieniają, dźwięki się zmieniają, ale więź z tobą pozostaje niezmienna. Więc nawet jeśli spróbujesz go oszukać, rozpozna twoje sygnały z zaskakującą szybkością.
Może nie wie, która jest godzina, ale wie, kim jesteś. I to wystarczy, aby czekać. Zawsze. Miłość, która rozumie czas. Ostatecznie nie ma znaczenia, czy jest to nauka, instynkt czy czysta magia. Twój pies wie, kiedy wracasz do domu, ponieważ żyje dlatego. On obserwuje, czuje, kocha. I nawet jeśli naukowcy nadal nie rozumieją wszystkiego, ty wiesz. W momencie, gdy przekraczasz próg i widzisz merdający ogon, to nie jest tylko radość, to rozpoznanie. To tak jakby mówił, wiedziałem, że przyjdziesz. Jeśli kochasz swojego psa i jesteś pod wrażeniem tego wszystkiego, zostaw lajka, udostępnij ten filmik osobom, które również mają czworonożnego przyjaciela i zasubskrybuj kanał. Tutaj ujawniamy wszystko, co zwierzęta czują, myślą i nigdy nie wyrażają słowami. Do zobaczenia w następnym filmiku. A do tego czasu traktuj swojego psa z jeszcze większą troską, bo on wie o wiele więcej niż sobie wyobrażasz.